Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi: jakie on ukrywa emocje? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, dziewiątka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Koło fortuny. Wynik, odpowiedź, rada? Trójka buław. Na spodzie talii jest słońce i to może być tło czytania. To są dobre emocje, pozytywne emocje, ciepłe emocje. To jest serdeczność. Chłopak robi się wylewny. Sedno, dziewiątka kielichów. To jest satysfakcja, radość. On ma siły witalne. Powoli podkreśla coś takiego. Patrz na mnie. Fajne się robię. On może czuć radość, zadowolenie. To jest osoba, która ma dużo do zaoferowania, ale odgrodziła się. Odgrodziła się od ludzi. Obecna sytuacja jest dla niego komfortowa. Ma przewagę nad tobą. Co wychodzi naprzeciw? Koło fortuny. On cię obserwuje na portalach społecznościowych, skoro widzę koło fortuny. Może stąd ta przewaga. Wie o tobie dużo, ale nie ma jeszcze odwagi, aby do ciebie zagadać. Problemy mogą być z nieudanym związkiem, czy ze złą decyzją. To też jest lęk z przeszłości, kłopoty finansowe. Energia jest jeszcze zablokowana. To też jest takie kręcenie się w koło. Wynik, odpowiedź, rada, trójka buław. On ukrywa porozumienie. Chce porozumienia. Chce kontaktów towarzyskich. Trójka buław pokazuje, że zostały zbudowane podstawy do budowy związku. Spogląda w przyszłość i widzi was razem. Może już nie chce uciekać. Coraz bardziej będzie chciał zaangażować się.
Jeżeli dojrzałaś do tej sytuacji, to zacznij się z nim spotykać. Natomiast kiedy będziesz miała lęk, albo on będzie miał lęk wobec ciebie, to wiadomo, że z nim związku nie stworzysz. Więc na początku powiedz: następny proszę. Znajdź sobie faceta bez lęków i otwartego na ciebie, bo to jest ważne. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.